Pochłonięty tym światem, całą jej zawartością,
Witam serdecznie.
w różnych stanach wibracji myślę, co z tą miłością.
Znowu na kilku refleksjach, przemyśleniach, bo każdy musi swoje życie przemyśleć i go co chwilę rozwiązywać, bo ono się zawiązało.
Chcąc się bardziej uśmiechać, chcąc się cieszyć do środka, szukam dla siebie chwili, w ciszy Boga się spotkać.
Zawiązało się poprzez nasze ciało, poprzez strukturę kosmosu, poprzez różne systemy, później już społeczne, polityczne i tak dalej. I to wszystko my, często nieświadomi, musimy przynajmniej podświadomie rozwiązywać, aby sobie radzić w tym życiu. Musimy sobie w tym życiu po prostu radzić, bo inaczej nas zniszczą. Zniszczy nas materia, zniszczy nas polityka, zniszczą nas inni ludzie, inni aniołowie tak naprawdę nas niszczą. Anioł anioła niszczy. To jest po prostu nienormalne i chore. I tak mamy w życiu co dzień. W pracy, gdzie jest mobbing, gdzie jeden drugiego krytykuje, szpilki mu podkłada, żeby się ukuł, jeden na drugiego donosi, tak jak było za komuny, bo komuniści to tylko na tym, komunizm na tym polega, żeby jeden drugiego prześladował, donosił na niego i żeby się skłócali i tłukli <laughs> na wszelkie, na wszelkie sposoby. Komunizm polega na tym, żeby nie było własności, żeby zabrać ludziom niebo własności, bo własność jest niebem i każdy, jak ojciec Pio mówił, w niebie ma swój pałac, a nawet nie jeden, mi też to mówił, że mam nie jeden pałac w niebie. I komunizm, systemy właśnie liberalne, takie jak Tusk i te wszystkie inne y, jego satelity w Unii Europejskiej, dążą w tym komunizmie właśnie do tego, żeby odebrać ludziom wolność i własność. I na szczęście ostatnio w parlamencie się tak stało, że przegłosowała y, Polska, żeby ludziom w miastach do stu tysięcy mogli sobie wykupić po iluś tam latach mieszkanie, czyli swój własny pałac. Bo komunizm, liberalizm i ten S L D stary i tak dalej właśnie dąży do tego, aby nikt nic nie miał.
Tylko oni mogą tym rządzić, co ty masz. Mogą ci sprzedać mieszkanie, mogą ci zrobić wszystko, co chcą. Nie wolno się na to zgodzić, ponieważ system boski jest zupełnie inny. System miłości mówi o prywatnym życiu, o doskonałości wewnętrznej, żeby każdy mógł się czuć w swoim pałacu. I my wnętrze mamy indywidualne, prywatne. I pytałem o to ojca. Więc systemy nie mogą nam narzucić coś takiego zewnętrznego, jak poprzez różne media, sztuczną inteligencję i tak dalej, żeby nam odebrać mm, nasz kawałek podłogi, jak to jest w piosence. Nie można. To jest błąd, to jest błąd systemu i ci, którzy tak myślą, powinno się ich po prostu powyrzucać z parlamentu yy, i żeby nigdy już tam nie weszli, bo to są po prostu zdrajcy duchowości, zdrajcy szczęścia, zdrajcy komórki wewnętrznej, gdzie można mieć wszystko, co się chce, bo niebo polega na tym, że tam się nic nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. Czy ojciec to nie powiedział? Powtarzam to co jakiś czas. Więc system trzeba zmienić, każdy musi mieć swoją własność, swój kawałek podłogi, kawałek ściany, kawałek ogrodu, a nawet kawałek basenu, <laughs> ale to już jest inna sprawa. W tej chwili tylko bogacze mogą mieć i nie chcą się tym dzielić. W skrytości kradną pieniądze innym, żeby mieli tylko dla siebie. Jedną myśl wam przeczytam jeszcze z trzeciego tomu. Najlepsza telewizja w Polsce, a może nawet na całej planecie. Iskra z Polski to Republika, Trwam i w Polsce dwadzieścia cztery. Jak na razie. W internecie też są niektóre fajne mm, y, portale, które mówią prawdę. Jak na razie, bo dba o suwerenność i wolność naszą. W przeciwieństwie do ekipy stalinowców, Niemców i Żydokomuny, co są aktualnie przy władzy, co przejęli siłowo T V publiczną dla swoich ideologicznych celów, przy udziale zdradzieckiego premiera, który się z nimi identyfikuje, niszcząc Polskę lechicką i chrześcijańską pod każdym względem mentalnym i fizycznym. Nasze polskie media prawicowe dążą do prawdy, a prawda, przynajmniej cząstkowa, jest po prawicy z Bogiem, a nie po lewicy.
Szata szatana zmysłowego i materialnego obłędu tęczowego, szaty tego świata. Więc wybierajcie pomiędzy wściekłym ateizmem lewactwa pseudodemokratycznego, liberalnego, a wiarą w Boga oryginalnego, gwarantującego nam życie wieczne i zbawienie od materii, której tu Bóg nie stworzył dla nas. Eden, raj to bajka żydowska, wyprodukowana dla władzy arcykapłanów z tego marnego świata. Trzeba to widzieć i się temu przeciwstawić. Ojciec Pio też mi przecież powiedział, bo pytałem, tu nie było żadnego raju na ziemi, żadnego Edenu, to wszystko są powymyślane takie poetyczne, literackie skróty na rzecz filozofii żydowskiej. To wszystko trzeba przekreślić, bo to nic nie warte i dlatego ojciec powiedział, że Biblię, zwłaszcza Stary Testament, powinno się już dawno wyeliminować i zapomnieć o nim. I mam nadzieję, że Kościół zmądrzeje kiedyś i pójdzie do Jezusa, który był wspaniały i mówił zupełnie co innego niż to później po prawie stu latach spisali, a jeszcze potem to przetłumaczyli na różne języki i to wszystko zostało zupełnie pozmieniane. Skrybowie dodawali od siebie, co tam chcieli. No i mamy dzisiaj to, co mamy. Tak samo jak jest w parlamencie u nas. Gdzieś tam na kolanach piszą różne ustawy, uchwały i kombinują potem, jak to dostosować jedno do drugiego. Bodnarowcy właśnie <laughs> tak to robią ostatnio. To samo było z Biblią, z historią, wiadomo jak jest za-, zakłamana na maks. No ale cóż. Dobra, to tyle i do jutra.
Pochłonięty tym światem, całą jej zawartością. W różnych stanach wibracji myślę, co z tą miłością. Chcąc się bardziej uśmiechać, chcąc się cieszyć do środka, szukam dla siebie chwili, w ciszy Boga się spotka. Bez miłości ciężko jest na sercu, bez miłości uśmiech znikł na twarzy. Bez miłości wszystko jest bez sensu. Bez niej nie chcesz nawet w pięknie marzyć. Miłość to nie bogactwo, które w złoto przemienia.
W sercu piękno możesz mieć za darmo, to zależne od twego chcenia. Bez miłości ciężko jest na sercu. Bez miłości uśmiech znikł na twarzy. Bez miłości wszystko jest bez sensu. Bez niej nie chcesz nawet w pięknie marzyć. Wiele razy w rozterce i w materii przegrany. Toczę życie w bezsensie, w sercu tworzą się rany. Rzucić to, co nie służy, jest receptą na szczęście. W miłości jak po wielkiej burzy wychodzi słońce, rozświetla serce. Bez miłości ciężko jest na sercu. Bez miłości uśmiech znikł na twarzy. Bez miłości wszystko jest bez sensu. Bez niej nie chcesz nawet w pięknie marzyć. Bez miłości ciężko jest na sercu. Bez miłości uśmiech znikł na twarzy. Bez miłości wszystko jest bez sensu. Bez niej nie chcesz nawet w pięknie marzyć.